Przez ostatnie miesiące parafia pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w miejscowości Wydrza przygotowała kilka wydarzeń, by godnie upamiętnić jubileusz parafii. Ostatni element obchodów zorganizowano dokładnie w 50. rocznicę erygowania parafii przez arcybiskupa Ignacego Tokarczuka. Była to jednocześnie okazja do obchodzenia rocznicy poświęcenia kościoła w miejscowości Krawce, która jest integralną częścią całej parafii. Parafia pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika we Wydrzy obejmuje miejscowości Wydrza oraz Krawce. Do wspólnoty należy około 1700 parafian. Od początku społeczność Krawców dążyła do tego, by mieć własną świątynię. Zaraz po utworzeniu parafii zaadoptowano jeden z budynków i stworzono tam kaplicę. W 1981 roku podjęto decyzję o budowie kościoła.
Trwała ona 8 lat. Przy wielkim wysiłku i wyczerpaniu dokonali tego. Dziś mamy własną świątynię. Dokładnie 12 listopada tego roku minęły 33 lata od jej poświęcenia przez księdza biskupa Edwarda Frankowskiego. Dziękujemy Bogu za dar tej świątyni. Jest ona dla nas domem. Jako kolejne pokolenia trwamy przy niej w wierze. Budujemy rodziny nasze sakramentami świętymi tu przyjmowanymi i tu żegnamy naszych bliskich, odprowadzając ich na miejsce wiecznego spoczynku obok kościoła. Uporządkowany cmentarz przykościelny jest darem naszej społeczności na jubileusz 50-lecia parafii.
Budowa kościoła w Krawcach została rozpoczęta wtedy, gdy proboszczem parafii był ksiądz Stanisław Frączek. W ten sposób powstał kościół pod wezwaniem Matki Bożej Saletyńskiej, stanowiący cenne uzupełnienie dla świątyni w miejscowości Wydrza. Także z tego powodu w kościele w Krawcach znajduje się pamiątkowa tablica upamiętniająca księdza Stanisława Frączka.
Jakby nie wiara tych osób sprzed 50 lat, 33, to tych miejsc, tych dat byśmy dzisiaj nie wspominali, nie nawiązywali do nich. A ta wiara rodzi się, właśnie jest przekazywana od najmłodszych lat. Sakrament chrztu, sakrament Eucharystii i dochodzimy do sakramentu bierzmowania, który jest umocnieniem w wyznawaniu wiary, umocnieniem do tego, tak jak dzisiaj słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, by iść i odważnie głosić światu tę prawdę, którą zostawił nam Bóg, przekazał nam przez swojego Syna Jezusa Chrystusa, a On poprzez swoich apostołów.
I to jest dzisiaj też nasze zadanie.
Wspominanie ważnych wydarzeń w historii parafii połączono z udzieleniem sakramentu bierzmowania uczniom szkół podstawowych z gminy Grębów. W ten sposób zwieńczono cykl wydarzeń, który miał podkreślić rolę i dorobek parafii pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wydrzy.
Niech to dzisiejsze wydarzenie będzie kolejną, nazwijmy to cegiełką budowania kościoła, tej wspólnoty, która tutaj gromadzi się przy tym kościele, na tej górce, w Krawcach, w tym punkcie orientacyjnym, jak się mówi, gdzie jechać na grzyby, w prawo czy w lewo przed kościołem. To wszyscy wiedzą, cała okolica, można by tak powiedzieć, nie? Ale to jest miejsce szczególne, bo kiedy by tu nie jechać, to zawsze jakiś samochód stoi, jest owszem i cmentarz tu blisko piękny, to jest ktoś obecny. Ktoś, jak to się mówi, kręci się tutaj wokół tego miejsca, korzystając z tego dobra, które stąd płynie.
Ta świątynia to dorobek jednej małej wioski Krawca, której synowie i córki żyjący tu na ziemi, a także mieszkający gdzieś w kraju lub za granicą, dzieląc się dorobkiem swej pracy, niekiedy przedkładając potrzeby parafii nad swoje, wybudowali tę świątynię. Szczególnym darem jubileuszowym parafian z Krawców jest uporządkowanie terenu przykościelnego, parafialnego cmentarza. W tym miejscu pragnę podziękować panu Ryszardowi Dumie, a także panu wójtowi naszej gminy Kazimierzowi Skórze oraz radnym naszej gminy za okazaną nam życzliwość.
Parafianie aktywnie zaangażowali się we wspólne świętowanie. To nie tylko udział w głównych obchodach, które miały miejsce w kwietniu. Wiele grup miało także okazję zaprezentować się w ramach zorganizowanego wtedy pikniku parafialnego. Podjęto również inne działania. Mowa tu o wspomnianym uporządkowaniu cmentarza i terenu przy kościele w Krawcach oraz odnowieniu kapliczki w miejscowości Wydrza.
Przyzwyczailiśmy się do tego, że jesteśmy parafią, ale dziś chcemy wspominać te początki i złożyć hołd wdzięczności tym, którzy włożyli całe swoje serce w powstanie parafii. Wielu z nich jeszcze żyje i daj Boże, niech jak najdłużej. Ale ogromna rzesza organizujących życie religijne odeszła do wieczności, poczynając od właścicieli tych gruntów, na których stoją nasze świątynie, także dwóch naszych pierwszych proboszczów, księdza Stanisława Szudego i Stanisława Frączka, a przede wszystkim budowniczych i darczyńców. Ufamy Bożemu Miłosierdziu, że wszyscy zostali nagrodzeni życiem wiecznym w niebie. Chcę podziękować jeszcze raz Wam, moi parafianie, że przed 50 laty posłuchaliście księdza prałata Pilka Zaufali mu i zorganizowali przy wielkich wyrzeczeniach, a nawet prześladowaniach naszą parafię.
Niebawem na naszej stronie pojawi się film przedstawiający wszystkie wydarzenia zorganizowane w ramach 50-lecia parafii pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wydrzy. Już teraz serdecznie zapraszamy.